Psalm sześćdziesiąty drugi, wiersz drugi i trzeci. Jedynie w Bogu jest uciszenie duszy mojej. Od Niego jest zbawienie moje. Tylko On jest opoką moją i zbawieniem moim, twierdzą moją, przeto się nie zachwieję. W uwspółcześnionej Biblii Gdańskiej ten tekst jest bardziej wyraźnie przedstawiony i bardziej zbliżony do oryginału, zdecydowanie. Dlatego, że w trzecim wierszu jest napisane tylko On jest opoką moją i zbawieniem moim, twierdzą moją, przeto się nie zachwieje za bardzo. A więc gdzieś jest jakaś ewentualność, że możemy mieć jakąś fazę wątpliwości, jakiegoś takiego zachwiania się w naszej wierze, w naszym chrześcijańskim życiu. I to jest jak najbardziej normalne, bo ciągle toczymy walki w sobie, ciągle ścieramy się z królestwem ciemności. No i niejednokrotnie możemy też zasłabnąć. W każdym razie no za bardzo się nie zachwiejemy. Trochę możemy się zachwiać i jak najbardziej jest to naszą taką rzeczywistością. Również tę prawdę oddaje Psalm pięćdziesiąty piąty w wierszu dwudziestym trzecim. Jest napisane: zrzuć na Pana brzemię swoje, a On cię podtrzyma. On nie dopuści, by na zawsze zachwiał się sprawiedliwy. A więc mogą być stany zachwiania, ale nie na zawsze będziemy się chwiać. To jest tak, że regułą naszą jest to, że jesteśmy stabilni, jesteśmy mocni w wierze, ale wyjątek może być w naszym życiu, że pojawia się stan takiego osłabienia wiary, zachwiania się. I ten wyjątek w zasadzie potwierdza regułę, że jesteśmy stabilni. To jest domeną naszego życia. To słowo dzisiaj z tego psalmu daje nam takie otwarcie na taką wolność, na takie wyciszenie, na taką ulgę dla naszej duszy, że wszystko jest z nami w porządku, kiedy nawet pojawiają się chwilowe fazy takiego zachwiania naszej wiary, kiedy chwilowo pojawia się jakaś słabość duchowa, duszy, ciała, gdzieś upadamy nawet, ale w tym stanie nie trwamy. I to jest decydujące. Dlatego, kiedy czytamy ten tekst Bożego Słowa i ten przekaz tej prawdy, prawdy, która daje nam wolność w zasadzie, gdyż niejednokrotnie jesteśmy pod taką presją, że zawsze musimy być solidni, zawsze musimy być mocni, zawsze musimy odnosić zwycięstwo. I niestety niejednokrotnie chrześcijanie taką, taką yy, postawę przyjmują, żeby pokazać to, co nie jest ich rzeczywistością. Niejednokrotnie chrześcijanie tak na zewnątrz tylko pokazują, to jest tylko taka maska, taka gra, że zawsze jestem zwycięski, zawsze odnoszę zwycięstwo nad wszystkimi słabościami, pokuszeniami, nigdy nie mam jakiejś fazy osłabienia, zawsze jestem mocny. I szczególnie gdy jesteśmy razem jako wierzący, gdy jesteśmy na nabożeństwie, to tak popatrzymy na siebie, mm, no to my zawsze jesteśmy zwycięzcami, my zawsze jesteśmy silni, na nas można się oprzeć, z nas można czerpać wzór. Czy rzeczywiście tak zawsze jest? Myślę, że nie. I uważam, że jest to największą odwagą i bohaterstwem duchowym, kiedy ktoś, kto nawet sprawuje jakąś ważną funkcję w kościele, w zborze, powie: miałem chwilę zachwiania. Gdzieś upadłem, gdzieś miałem słabość. To buduje wiarę innych, że stan osłabienia nie jest tylko rzeczywistością niektórych ludzi, ale nas wszystkich. Twierdzą moją jest mój Pan, przeto się za bardzo nie zachwieję. Trochę się mogę zachwiać. I Bóg z tego problemu nie robi. I my nie musimy z tego problemu ro- robić. Możemy tylko zdać sobie sprawę, że w tym stanie osłabienia nie będę trwać. Kiedy pojawił się nawet jakiś grzech, upadek, wyznaję go przed Bogiem, Bóg przebacza i więcej nie wspomina. Jeżeli ktoś by powiedział, że ja zawsze jestem solidny, zawsze jestem silny, mocny, nic mi nie dolega, zawsze zwyciężam, każdą pokusę y, odrzucam, zwyciężam. Biblia mówi, jeżeli ktoś by tak mówił, to jest kłamcą. Jeżeli mówimy, że grzechu nie mamy, kłamiemy i nawet z Boga kłamcę robimy. A więc popatrzmy na nasze życie tak uczciwie. Popatrzmy na innych też uczciwie. Miejmy też taką wyrozumiałość, zdrową wyrozumiałość względem siebie, względem innych tym bardziej, kiedy ktoś jest w słabości, kiedy my jesteśmy w słabości. Mamy Boga, który jest naszą twierdzą, do którego zawsze możemy wrócić, na którym zawsze możemy się oprzeć. Ale patrząc też tak realnie na nasze życie, są momenty, są stany osłabienia, upadku, takiego osłabienia, że potrzebujemy, by ktoś inny nam podał rękę. Nie będziemy się chwiać na zawsze. Czasami możemy na chwilę się zachwiać. Bóg nie dopuści, by sprawiedliwy na zawsze się zachwiał. Na chwilę gdzieś może się pojawić, ale nie na zawsze. Zrzuć na Pana swoje brzemię, On cię podtrzyma.
Od Niego jest nasze zbawienie. Jedynie w Bogu jest uciszenie duszy mojej i te oskarżenia, że gdzieś pojawiła się słabość, upadek, nie będą dominowały we mnie, nie będą mnie definiowały. Nie, Boża łaska, Boże miłosierdzie, Boże przebaczenie. Jedynie w Bogu jest uciszenie duszy mojej. Dziękuję Ci, Boże, za to, że pokazujesz dzisiaj przez to słowo, jak wygląda nasze życie. I nie musimy grać, nie musimy pokazywać tego, kim nie jesteśmy, ale możemy powiedzieć tak, niejednokrotnie mamy słabość, ale wstajemy, bo Ty jesteś naszą twierdzą, naszym przebaczeniem, naszym zbawieniem. Amen.